Dzień dobry, Pani Karolino. E, Proszę się nie przejmować, e, proszę być cierpliwą, wszystko jest dobrze. E, Pani bardzo dobrze prowadzi swojego bloga. Blog ma bardzo dobre fundamenty, Pani wie, w jaki sposób należy to robić, także na pewno będzie wszystko dobrze. No cóż, blog to nie jest sprint, nie ma co oczekiwać sukcesu bloga w ciągu jednej nocy, chociaż takie przypadki znam doskonale. Ale z reguły to jest tak, że mimo wszystko blog pochłania trochę czasu na samym początku, zanim on uzyska taką pełnię swojej mocy i zacznie pracować tak, jak trzeba. Tak jak właśnie powyżej napisał Richard Branson, że ten one night success, on jest, ale on jest poprzedzony często kilku latami, kilkoma latami ciężkiej pracy. No a w przypadku bloga nie jest to ani ciężkie, ani to nie musi być wcale zaraz kilka lat. Także wszystko jest dobrze. Proszę się <laughs> nie przejmować. Pozdrawiam Panią serdecznie.